I can find a higher love over the clouds above. I can find a higher ground. I just have
Cześć, spróbuję jakoś zacząć dzisiejszy film. Dzisiaj jest dzień ten wylotu, jest godzina dziewiąta trzydzieści rano. Ja dopiero rozmawiałam z Jurka siostrą, z moją szwagierką, ponieważ jest, no mam ogromny stres ze względu na to, że bardzo duże burze tutaj dzisiaj nadchodzą i nie wiadomo w ogóle, albo polecimy, albo nie. I akurat na czas startu te burze mają być i ma to trwać kilka godzin. Jutro też mają być silne deszcze. Jeżeli tutaj samolot mi się opóźni kilka godzin, to później nie zdążę na ten samolot w Warszawie. Już mam po prostu dzisiaj, jak nie wiem co, stres, nerwy. Ale okej, um, zaraz pójdziemy z Emilką, trochę coś się rozerwiemy, zrobimy sobie paznokcie, żeby o tym nie myśleć. Pójdę też do apteki kupić sobie tabletki jakieś na uspokojenie. Pójdę, e, pójdziemy do kościoła też. I e, dla tych, którzy oglądają mnie pierwszy raz, to w Polsce nie byłam od pięciu lat, także dzisiaj to będzie dla mnie taka duża podróż, o ile się ona wydarzy. Także trzymamy nadal kciuki, żeby wszystko było dobrze. Na dodatek wczoraj jeszcze cały dom wieczorem przetelepaliśmy. Zgubiłam mój dowód osobisty polski, który był już nieważny, ale ja go miałam kilka dni temu. Dzisiaj po prostu też jeszcze rano szukałam. Wczoraj cały dom przetelepaliśmy i nie ma, także po prostu czasami tak jest, że jak się... No po prostu tak bywa. Ale okej, um, co chciałam powiedzieć, to to, że jeszcze... Także tak, zaczynamy dzień. Ja mam stres ogromny, także potrzebuję jakiejś tabletki na uspokojenie, a bardzo się boję tych burz ze względu na to, że ja tutaj już mówiłam, że ja się bardzo boję latać samolotem, to po pierwsze, a po drugie już miałam takie przeżycia z Emilią, gdzie leciałyśmy, byłyśmy chyba tam uff, wiele godzin w samolocie z międzylądowaniem nawet w Bostonie, przez to, że tutaj były burze. Także ja wiem, z czym to się wiąże i tego się bardzo boję. Teraz tutaj nasza znajoma też leciała <clears throat> w Albanii. Albanii chyba musiała, gdzieś tam mówiła dopiero, że lądować przez, przez te burze. Inni z naszej rodziny też teraz lecieli, to dzieciaki tam kilka godzin musieli też na lotnisku siedzieć, czekać, bo idzie huragan z Florydy, także zobaczymy, jak to będzie. Także jak chcecie, to oglądajcie, zobaczymy, czy polecimy, czy nie polecimy.
有，那好像是我多了，那不是我擦的。
Idę do apteki, może uda mi się znaleźć jakieś tabletki na uspokojenie. A w ogóle tą aptekę muszę pochwalić, robił mój mąż tutaj w środku. Także jest bardzo ładna. I zapytamy się pani, co mi poleci.
Mam coś takiego. Wezmę, jak wrócę do domu, poczytam i wypróbuję jedną. Wzięłam dwie tabletki, to są ziołowe, więc zobaczymy, czy w ogóle coś tutaj na mnie podziała. Byłyśmy na tych paznokciach i nawet ładnie mi pani zrobiła, ale wiecie co? Trafiłyśmy do salonu jak z koszmarów. Emilia zaraz też swoje pokaże, bo tak pozwoliłam jej zrobić u rąk i nie wiem, co ja w ogóle miałam w głowie, że pozwoliłam jej na czerwone. Ale wakacje niech ma, tak?
Yep.
Zadowolona jesteś?
Yep.
Ładnie zrobiła. Ale właśnie co do tego salonu, ja dodawałam tam story na Instagram, że dosłownie jak z koszmarów. Czasami są takie filmiki, gdzie dziewczyny jakieś pokazują najniżej oceniany na przykład salon fryzjerski czy salon paznokci. To po prostu do tego trafiłyśmy, bo ten koło nas, um, było tam długo czekania, więc zaraz tam ulica obok jest kolejny i mówimy, dobra, idziemy do tego, nigdy nie byłyśmy tam. Weszłyśmy, ciemno, w ogóle drzwi otworzone, gorąco jak nie wiem, światła w ogóle prądu nie było, nie wiem dlaczego. E, pani świeciła telefonem na moje paznokcie u stóp, żeby mi robić, bo nic nie widziała. Później założyła sobie tutaj coś takiego świecącego, miała latareczkę i tak, i bez rękawiczek. Tutaj w ogóle higiena pracy w niektórych salonach to po prostu no nie istnieje, jakby w ogóle tego nie było, że wiecie, i tarkują wam pięty i, i wszystko po prostu bez rękawiczek. A najlepsze jest to, że ja ze swoimi stopami, no to wiecie, weszłam prosto z ulicy i pierwsze co, to one powinny te stopy umyć, tak zawsze robią, a tutaj od razu ona bez rękawiczek wzięła moją nogę i zaczęła tam wszystko na tym pracować, także
Can you please open this?
tak, otworzę ci, ale przynajmniej trochę się odstresowałam, naprawdę się odstresowałam, zrelaksowałam się, zrobiłam sobie French. Emilka tutaj zje, bo zeszłyśmy też po burgery.
My nails are like a ketchup. See, it's the same color.
A tak, jak ketchup twoje paznokcie. Zeszłyśmy po burgery i tutaj mamy takie z innego miejsca. French fries, frytki takie, nawet fajne w ogóle, chrupiące. Pierwszy raz takie widzę, duże.
Try it and show them that.
<laughs> Jeżek chrupią. I tak, zjemy to i jedziemy do kościoła.
Like this.
Mhm. Dzisiaj w intencji szczęśliwego lotu.
Let me.
Będziesz tęsknić za mną?
Let me see.
Za tobą?
Ciekawe, czy do mnie będą się tak lepić.
No a jak? Boże, wiecie co, normalnie, bo ona dzisiaj cały dzień przespała. W ogóle do nas nie przyszła, dopiero teraz. Mimo że jest tak
Bo pogoda jest do bani, a więc kot chce poleżeć.
Hmm.
Będziesz, no, będziesz dzwonił do nas z nią, okej? Będziesz wysyłał mi zdjęcia, co Kicia robi.
Tak. Tak. Chcesz się pochwalić, co porabiasz, Małgoś?
Milion razy sprawdzam wszystko, czy mam. No bo tak. Wiesz co, Jurek, czerwoną wstążkę, czy tutaj jest na szczęście. <laughs> Jedna. Muszę drugą znaleźć. Żeby, to w sumie to jest tylko, no też żeby, o właśnie, muszę coś znaleźć, żeby później swoje walizki rozpoznać na, na taśmie.
Masz czerwoną wstążkę.
Coś przywiązać. No tak, ale jak będzie miało pięć innych czy dziesięć, dwadzieścia ludzi taką samą czerwoną wstążkę.
Okej.
Żegnamy się z Kicią i wychodzimy już, Emilia z plecakiem. Pora na nas. Pa.
I'm so sorry. Yeah.
Jedziemy. Deszcz pada, korek się zrobił, ale już chyba puszcza teraz, nie?
Tak, albo godzina szczytu.
Godzina szczytu jest godzina ósma, nie, co ja mówię, szósta dwadzieścia cztery.
It's eighteen twenty-four.
E, no, ciemno, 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 ale parno, gorąco, w samochodzie klimat to super, ale co chciałam powiedzieć to to, że no, do mnie nadal nie dochodzi, że faktycznie, że jedziemy na lotnisko i że lecę, bo w ogóle nie było planu na ten rok, tak w ogóle jakby, nie?
Yep. Tak.
Było, że może we wrześniu, ale to po prostu takie spontane chyba są jednak czasami najlepsze.
No, u, u nas to zawsze takie.
Mhm. Także no nie dowierzam, po prostu nie dowierzam, że, że lecimy dzisiaj.
Wszystko spontanicznie robimy. Zawsze było tak.
Okej. Ale Emilia jest szczęśliwa, po prostu cały czas uśmiech jej nie schodzi z buzi. Bagaże zdane, karty pokładowe już mamy. Idziemy zobaczyć, czy jest kolejka, teraz duża do security, czyli do tego przejścia po prostu. I czekamy, o dwudziestej drugiej mamy boarding, no to jeszcze, jeszcze trochę lecimy. Niby jest wszystko o czasie, także super, nie? Jurek mówi, ja nie wierzę, że ja z wami nie lecę.
Are you?
<laughs> Już żałuję. O, jakie ładne flagi. Poszukamy polskiej. Będę tęsknić.
Tak.
No. <clears throat> Okej. Posiedzieliśmy trochę, idziemy już na odprawę.
Tyle. I tyle, za niedługo startujemy. Emilia powiedziała, Polska, nadchodzę. <laughs> Moja podróżniczka, już czekamy, zaraz będziemy wchodzić za dziesięć minut do samolotu. Emilki plecak przeszedł, ale też się stresowaliśmy, bo nie wiedziałam, co ona tam powkładała. Jurek jej posprawdzał, na koniec jeszcze był tam krem do rąk sobie dołożyła, ale się w ostatniej chwili ta-, tata ci zabrał, no.
Your nails anymore.
Także okej.
What an annoying backpack. Got guys, if you ever have a backpack that's so annoying, just text us to this.
<laughs> I mi już trochę stres minął, ale cały czas jakieś loty odwołują. Dotknij samolotu tutaj. O tak. Mhm. Okej. Dzień dobry. Szukamy swojego miejsca. dwadzieścia trzy, kotku, tutaj chodź, Kicia. Tutaj. Idź do okna. Mhm. <laughs> Mi to już się płakać chce, po prostu nie wierzę, że jestem w tym miejscu. Naprawdę. Nie wierzę, że, że lecę. Nie, jakoś nie dociera to w ogóle do mnie. Co się dzieje teraz? Lecimy.
And I'm playing games right now.
Emilia,
It's so good.
jak ci się podoba?
Yeah, but I like it near.
Już tak dawno nie latałyśmy, że tutaj po prostu jest tak ciasno, że
Where do I put this?
to jest Dreamliner, ale myślałam, że trochę więcej miejsca jest jednak. Już zapomniało się, że czekamy. Deszcz leje nadal. Dużo lotów jest odwołanych i przełożonych na jutro. Całe szczęście, mówię, ja tak przeżywałam, a tu się okazało, że wszystko jest okej. Lecimy, będzie dobrze. Jaka pani pilot, tak? Czy stewardessa? Kim jesteś?
I am the steer person.
Stewardessa, okej. Okay. Ostatni krok w drodze do domu, Emilka. Ostatni krok.
Whoa. Whoa.
<laughs> I zaraz po pięciu latach postawimy nogę na ziemi rzeszowskiej.
No one, oh.
Co?
Nothing, I thought it's three seats also.
Mhm. Zobaczymy mojego tatę, moją teściową, bo mają po nas wyjechać.
Yep.
Mhm.
Mhm. Czy na nas ktoś czeka, Emilia? Szukamy. Mm. A! <laughs> Ojeju, jaka niespodzianka!
Jedziemy, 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 kurwa.
Dzień dobry.
A gdzie ta panienka jeszcze, kurwa, no.
Fajnie, fajnie się leciało, czy dzisiaj się leciało?
Hej!
Cześć.
Jak tam? Spałeś na samolocie?
Ty, ale ty się nie przywitałeś ze mną. Witam, szanowną panią.
Wszyscy są.
Spałeś? Przygodnie się leciało?
Tak, dzisiaj cała banda przyjechała po nas. Cała ferajna.
Granda banda. No, banda.
Dwu... Tata, dwóch dziadków i teściowa, i babcia.
Tak, babcia.
<laughs> Ale fajnie. Mi teściowa wzięła kawę amerykańską i na dodatek w amerykańskim kubku New York.
Ale no dawaj, co tam jak masz, trochę wody na
<laughs> O, proszę.
Julka, w drzwiach jest woda, słyszysz?
Nie, ja mam wodę, wiesz?
A tutaj mamy drogę
Ale jest w drzwiach.
ona ma, bo cały to ten wzięła.
z Rzeszowa, z Jasionki,
Cały dobytek są. O,
Nieprzytomna jesteś?
Pelszczyzna.
o nowej rzepce.
I jesteśmy w domu. Prawie, że nie, nie poznałam. Emilka wychodzi, ale pięknie. Cudnie, cudnie.
Tak, teraz u nas dobre, wszystko.
Swoim, babcia wylezie z samochodu, nie może.
U nas wszystko dobrze jest, widzisz.
Ojej, ojej, jak nas
Trzymaj.
Aha.
Wiesz? Ja ci daję takie lżejsze.
Już idziemy oglądać na ogródek trochę, na szybko. Ojku, muszę tutaj... A, pomidory, ale drzewa nam urosły. Tutaj, tam wszystko. Wszystko nasze, ale pięknie. Tam jest aż do rzeki, tam daleko. Tutaj mamy ogród warzyw, mnóstwo.
Tomato, watermelon, peppers,
Tomato, watermelon.
Zobacz, maliny, nie wiem.
Popatrz. Ale ładne arbuzy. Ale mamo, wiesz co, pod nie musisz sobie dać ten,
pepper,
Jeden
de,
pepper.
bo nie wiedziałam.
dekturkę.
Mom,
Ale już trzeba chyba ten już może będzie, bo one takie duże nie rosną jak u was.
Tekturkę? Ach.
<laughs> To teraz ty się możesz.
Mom.
<laughs>
Specjalnie trzymałam, żeby nie ogórki. Co? Papryka?
Ja tu dzisiaj was nie będę oprowadzać innym razem, ale pięknie. Moja teściowa to potrafi. Już babcia na swoje ogrody wnuczkę na malinki prowadzi.
Ups, uważaj, bo tu dołek. O tą, o tą ładniejsze.
Ajej.
Jakie dęby tu macie?
Papryka.
Dęby no z tyłu są. Zobacz ile, jakie, ojejku, jakie już urosły. <laughs> Piękne. Patrzcie, a ja ostatnio Jurka się pytałam nawet, czy jeszcze jest ten, um, ten świerk.
A, a gdzie ty te dęby widzisz?
No chodź zobacz na ogródek tam dalej. To ja sadziłam.
Julka, gdzie tu masz dęby?
A co z... Nie ma orzecha. O nie.
Orzecha nie ma, spalili.
No patrzcie. Tu były nasze schodki, co z Jurkiem budowaliśmy. Czy coś z naszych schodków, Jurek, zostało, czy nic? Nic. O, tam to wszystko, wszystko, wszystko. Wszystko, wszystko. Jejku, jejku. Ja już stąd nie chcę chyba wyjeżdżać. O, są nasze schodki. Juruś, jak oglądasz. Pamiętasz? Ach, kochanie, chodź.
A pokazałaś jej porzeczkę?
Nie. Ja się nie mogę nawierzyć. <laughs> Tam mamy piękne boisko wybudowane, plac zabaw, siłownia, wieś.
What is this?
Wieś, a jak centrum miasta. Papierówki, chodź Kici.
Hey, but what's that?
I don't know, Kitka.
Is that a zip line?
Zipline? Nie, to a Emilia się pyta, co to, czy to zipline, a to jest na pranie do wieszania. <laughs> Tu nie ma suszarek, kochanie. Chodź, kochanie, próbuj, porzeczka czerwona.
Czego?
Bo one jeszcze tak.
Czerwone jeszcze w
Jeszcze
Tylko
środku, wiesz.
sol taki trochę
że ja już ich nie
To tam
jeden bardzo.
zrywam, ale...
z tamtej strony, Emilka, masz jeszcze.
Spróbuj.
Dobra, dobra, co no. Takie trochę.
Kwaśne. Sour.
Dobre.
<laughs> Wypluj.
Let's give it six weeks.
Syk.
Actually, it's so pretty.
Emilce się tutaj tak podoba, że mówi, że nie chce wracać.
Six weeks, maybe, not three weeks.
A wiesz, że twój tatuś budował też ten domek, a ja chodziłam tutaj po posadzkach jeszcze, jak nie było nic gotowe. Tutaj z przodu też mamy duży ogród. Nie wiecie co, naprawdę po prostu hmm, tak się cieszę. Tak się cieszę, że, że tu jestem, że...
You tried it?
No, próbuj. Zielone jabłuszko jeszcze. Widać chyba po mnie, że jestem szczęśliwa. Jestem. Jestem. Czuję, że będziemy mieć tutaj naprawdę super czas z Emilką. Prawda?
Be careful, but yes, because there was like a bug.
A bag to jest pszczółka, wiesz?
Not that.
<laughs> Robak. No. Ojejku, jejku, pochodzimy sobie trochę jeszcze. <laughs> Na którymś z drzew zrobimy huśtawkę. Wybierzemy któreś duże. I pojedziemy może jutro. Kupimy to bocianie gniazdo. Ale patrzcie, jakie piękne słonko. Zastanawiałam się, jak ja tutaj będę nagrywała, że to może będzie coś dziwnego, jak będę sobie chodziła ze wsi po kamerę, z kamerą. Ale chyba nie jest źle. Nowe chodniki tu jakieś porobili, widzę. Idę do sklepu jeszcze wieczorem po coś. O, siedzą sąsiedzi na ławce pięknie pod domem. No to jest wieś, to jest dopiero wieś. Piękna cisza, spokój. Kocham.
Tata jechał, mój pomachał, zatrąbił. Okej. Dobra, idziemy zobaczyć, co w sklepie piszcze. Pierwsze ko- ale piękne słońce, zobaczcie znowu. Jestem, e, pierwsze koty za płoty, zerknęłam na ceny tylko tak na szybko. Czekolad. I tu już jestem zaskoczona, że osiemnaście pięćdziesiąt pięć za milkę z orzechami. Nie pamiętam, ile kiedyś kosztowała, ale na pewno nie tyle. No i tak idę do domu. Chyba pora kończyć ten dzień. Nie wiem, kogo dzisiaj złapiemy. Chyba naszego kota. Ktoś pali czymś. Pewnie nasz sąsiad. <laughs> Ale no, z tamtej strony. I, ale wiecie co, to jest właśnie zapach wsi. Jak ludzie palą liście czy coś. Widzę, Emilka już biega też po podwórku. I co chciałam powiedzieć, to jeszcze, że będziemy łapać chyba babci kota. Na koniec. Babcia ma kota czarnego Pimpka. Dzisiaj kici nie będzie i przez najbliższe trzy tygodnie chyba też nie, ale mm, myślę, że te vlogi z Polski stąd naprawdę zapowiadają się fajnie. Będzie, będzie ciekawie, na pewno będzie fajnie, także mam nadzieję, że będziecie oglądać dzisiejszy. Na pewno jest trochę taki chaotyczny, nie po kolei, bez ładu i składu, bo wiadomo, że miałam sobie dzisiaj naprawdę dużo nerwów, dużo stresu, ale to tak czasami jest, że się przeżywa niepotrzebnie. Później się okazuje, że wszystko i tak jest okej. Także moje nerwy dzisiaj to naprawdę wczoraj. I dzisiaj też tyle, co ja się opłakałam, dzisiaj to dawno się tyle nie opłakałam. Idę do mojej gospodyni, już tam Emilka z babcią biega. <laughs> Cute.
O, mama też nie jest taka sztywna.
Dziękujemy Wam za oglądanie.
Like and subscribe, and here we have a pretty imaginary cat.
Bye!
Bye!